Cześć! Dzisiaj witam się z Wami w takim prawdziwie letnim i upalnym klimacie, bo taki też jest temat, z którym do Was przychodzę. Porozmawiamy sobie dzisiaj o sandałach Teva. Jeśli lubicie spędzać czas aktywnie na świeżym powietrzu, to na pewno macie już swoje sandały turystyczne, a jeśli nie, to nawet nie wiecie, ile tracicie. Nie jest to może jakieś super techniczne obuwie do zdobywania najtrudniejszych szczytów, ale nie jest też tak, że takie sandały sprawdzą się wyłącznie w mieście. Bo możecie się w nich śmiało wybrać na jakieś piesze wycieczki czy łatwiejsze wędrówki po górach, tylko cały myk tkwi w tym, żeby te sandały były odpowiednio dopasowane do Waszych nóg, no i dobrej jakości, jak te od Tevy właśnie. Takie sandały to jest też genialna rzecz do zabrania w roli drugiej zapasowej pary obuwia. Wtedy możecie je na przykład śmiało moczyć, nosić w roli klapek albo takich prawie że kapci, kiedy chcecie po całym dniu w ciężkich butach trekkingowych dać stopom trochę odpocząć. Zrobimy sobie dzisiaj taki speedrun po wszystkich tych modelach, a ich marka ma w swojej ofercie naprawdę sporo i niektóre są do siebie dość podobne, ale niektóre zasadniczo się różnią i pod kątem technologii, i przeznaczenia, i samego designu. Ten konkretny model to jest wariant Winstead, takie sandały trekkingowe z bardzo fajnie przemyślanym systemem pasków, które faktycznie dobrze trzymają nogę, no i pozwalają na odpowiednie dopasowanie do tej nogi. W tych sandałach ważna jest oczywiście też podeszwa i jej bieżnik, no bo to on będzie odpowiadał za to, jak dobrze będziecie trzymać się na wierzchni i jak stabilnie będziecie się poruszać. Ten, jak widać, nie będzie miał z tym problemu, żeby Wam tę stabilność zapewnić. Kolejne sandały, które zdecydowanie można nazwać trekkingowymi, to jest model Hurricane XLT. On jest wyposażony w taki podobny w sumie jak w poprzedniku system pasków z trzema punktami regulacji, więc sobie w trzech miejscach te buty możecie do stóp dopasować. Ale tutaj fajny jest też taki element w miejscu styczności tego paska z Achillesem, ponieważ ta wyściółka jest bardzo miękka, dzięki czemu zapobiega jakimś obtarciom i ogólnemu dyskomfortowi, kiedy jesteście przez długi czas na nogach. Co jest fajne, to oczywiście też podeszwa i tutaj jak widzicie, część tej podeszwy została pokryta takim materiałem, ma troszeczkę inne wykończenie, dzięki czemu ten bieżnik fajnie się trzyma na różnych nawierzchniach, nie tylko pod kątem ich twardości, ale też tego, czy ta nawierzchnia jest sucha czy mokra. Kolejny model to są sandały Terra FI Lite, czyli również sandały, które spokojnie Wam się sprawdzą na trekkingach. One mają taki system pasków, które jak widać mocno, fajnie stabilizują i trzymają nogę. Można je do tej nogi odpowiednio dopasować. No i tutaj mamy też rozwiązanie shock pad pod piętą, które sprawia, że uderzenie z każdego kroku jest odpowiednio amortyzowane i rozprowadzane, tak żeby chodziło Wam się po prostu wygodniej i lżej. Jeśli chodzi o bieżnik, bieżnik fajnie trzyma się na zróżnicowanej nawierzchni, no i podeszwa wykonana jest z gumy Spider Rubber, która gwarantuje naprawdę dobrą trakcję. Original Universal to są sandały, które jeśli słyszeliście kiedyś o marce Teva, no to na pewno znacie ten model. On jest produkowany nieprzerwanie od 1984 roku. Oczywiście były w nim gdzieś tam jakieś udoskonalenia wprowadzane w międzyczasie, ale on się cieszy cały czas tak samo dużą popularnością. Jak widać, to są sandały, które nie są może jakieś super wyczynowe, mają o wiele bardziej uniwersalne przeznaczenie, możecie je nosić bardziej turystycznie, na co dzień, na jakieś festiwale. Natomiast one w dalszym ciągu zapewniają super komfort chodzenia, bo w nich wykorzystano piankę EVA, która odpowiada za amortyzację. No i ten model dostępny jest w wielu naprawdę fantastycznych wariantach kolorystycznych, jak widać zresztą. Terra FI5 to jest taki model, który Wam się sprawdzi spokojnie podczas jakichś bardziej terenowych, większych wyzwań, no bo to widać po samej konstrukcji tego buta na pierwszy rzut oka. Mamy tutaj system Universal Strapping, który bardzo dobrze trzyma nogę. Mamy shock pad pod piętą, o którym wspominałam już wcześniej, no i bardzo fajną podeszwę z takim głębokim, dopracowanym bieżnikiem i odpowiednie profilowanie samej tej wyściółki. Co jest też fajne, to to, że te sandały są odporne na wodę, więc możecie w nich spokojnie gdzieś tam pokonać jakiś strumyk czy niewielką rzeczkę i im się nic nie stanie. Odporny na wodę jest też na pewno model Hurricane Drift, jak zresztą możecie od razu na pierwszy rzut oka powiedzieć. On Wam się sprawdzi właśnie nad wodą, ale też gdzieś na jakichś festiwalach, czy wszędzie tam, gdzie pogoda jest niepewna, możecie spokojnie te buty zamoczyć i one będą się super trzymać, ale jednocześnie będą zapewniać dużo wygody, ponieważ mamy tutaj taką wyprofilowaną wyściółkę, która zapewnia ten komfort stopom, no i podeszwę, której możecie naprawdę zaufać, jeśli chodzi o trzymanie się nawierzchni. Tutaj w dalszym ciągu sandały turystyczne, chociaż może takie trochę bardziej codzienne niż trekkingowe, ale w dalszym ciągu maksymalnie wygodne, no bo o to w tych modelach Tevy chodzi przede wszystkim. Tutaj to, co jest fajne, no to nie tylko możliwość regulacji i dopasowania do stopy, ale też antybakteryjne wykończenie Microban na bazie cynku, dzięki któremu możecie czuć się komfortowo i świeżo, no i to wykończenie zapobiega jakiemuś rozwojowi bakterii czy grzybów, a co za tym idzie powstawaniu zapachów po prostu.
W czasie codziennego noszenia sprawdzi się też jeszcze jedna propozycja dla pań, która faktycznie może bardziej na miasto niż w teren, natomiast możecie w tych sandałach spokojnie spędzić w tym mieście wiele godzin. Mamy tutaj przyczepną gumę w podeszwie, lekko uniesioną wyściółkę, która fajnie obejmuje stopę, no i możliwość regulacji tutaj w tym jednym punkcie. I tutaj płynnie możemy przejść do kolejnego modelu, w którym może nie warto wypuszczać się w góry, ale wszędzie indziej już jak najbardziej tak, ponieważ te sandały zapewniają i wygodę, i są antybakteryjne, i wyposażone w aż dwa rodzaje pianki, dzięki czemu ta amortyzacja jest naprawdę fantastyczna. No a przy tym one są maksymalnie lekkie, więc gdybyście chcieli je sobie schować gdzieś do bagażu, do plecaka na jakiś dłuższy, kilkudniowy trekking, no to czy wakacje, no to zdecydowanie to jest ten kierunek. Model, o którym wspominałam Wam już wcześniej, czyli Hurricane XLT, dostępny jest też w wersji dla dzieci, więc te rozmiary są troszeczkę mniejsze, możecie swoim pociechom zapewnić taką samą wygodę jak sobie. Tutaj mamy dokładnie te same rozwiązania, co w modelu dla dorosłych, czyli amortyzację, fajną podeszwę, system pasków regulowany w trzech punktach, no i taką osłonę Achillesa, dzięki czemu te sandały nie obcierają po wielu kilometrach. Dajcie znać, czy macie już w swojej kolekcji sandały turystyczne, jak Wam się sprawdzają, no i czy są to sandały Teva. Dzięki, że byliście. Do zobaczenia.